Rynek co do zasady rośnie. Jeśli chodzi o kredyty, mam w głowie dane po maju, ale nie wszystkie produkty rosną równie szybko. Najszybciej rośnie akcja na kredytach gotówkowych i całkiem nieźle mają się o dziwo karty kredytowe, z którymi różnie bywa, i różnego rodzaju limity, takie produkty limitowe. Mamy spadki na kredytach hipotecznych, ale to jest związane z tym, że porównujemy okres rok do roku, a w zeszłym roku jeszcze o tej porze była końcówka bezpiecznego kredytu 2% i wtedy były takie miesiące, że nawet 10 miliardów złotych hipotek było udzielanych. Teraz jest tego trochę mniej, ale gdyby wyłączyć efekt tego BK2, czyli bezpiecznego kredytu, to akcja kredytowa na hipotekach ma się dobrze i też rośnie. No, jakby włączając, to jednak jest lekki spadek. I odnotowaliśmy też spadek na kredytach ratalnych. Zakładamy, że jest to raczej zjawisko sezonowe, ale obserwujemy to. Na pewno bardzo szybko rosnącą częścią rynku jest Buy Now Pay Later. To jest taki produkt, który jest niebankowy wprost, ponieważ udzielają go często instytucje pożyczkowe, my je nazywamy BNPL-owe, ale potem bardzo często jak ten Buy Now Pay Later przechodzi w raty, nie zawsze przechodzi, w 25% przechodzi, to wtedy czasami staje się w bankach kredytem ratalnym, jeśli banki przejmą ten kredyt, a czasami zostaje to, my mówimy, na książce instytucji pożyczkowych i wtedy jest w sektorze pożyczkowym. Małe i średnie firmy w Polsce są nisko ukredytowione. To jest między 5 a kilkanaście procent w zależności od wielkości tej małej firmy, to jest bardzo mało. Firmy oczywiście nie dostają tych kredytów przede wszystkim dlatego, że w bankach te procedury wymagają dochodu, często mała firma nie ma jeszcze dochodu albo ma niski dochód. No i właśnie banki pewnie boją się udzielać tej kroplówki, więc tych kredytów nie udzielają. I wobec tego dosyć dobrze się ma leasing. Ta branża leasingowa, ona od dłuższego czasu jest taką branżą, która właśnie trochę ratuje te małe i średnie firmy, ale też troszkę więcej ryzykuje. No ale z drugiej strony zawsze jest jakiś przedmiot leasingu, więc w najgorszym razie on jest zabezpieczeniem kredytu. Niemniej uważamy, że kredyty firmowe są bolączką w Polsce. Rozmawiałem z rzecznikiem małych i średnich przedsiębiorstw, z przedstawicielem i wiem, że są jakieś pomysły dotyczące gwarancji dla tych małych i średnich firm, żeby one mogły się rozwijać, żeby miały tą kroplówkę w najtrudniejszym czasie, żeby mogły sięgnąć po kapitał bankowy, który jest względnie tani w porównaniu do jakiegoś kapitału prywatnego, tak? Bo ktoś chce dużą premię za ryzyko, w banku tak koniecznie nie jest. No i to jest pewnie jakaś szansa, trzeba o tym rozmawiać. Potem zastanawiamy się, czemu jest mało inwestycji, no skąd mają być inwestycje, jak większość małych firm nie ma dostępu do finansowania i de facto upada w pierwszym roku albo 3 latach działalności. Akcja kredytowa na małych i średnich firmach jest problemem. Dużo lepiej jest w dużych firmach.